Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dziś mam dla Was rewelacyjny przepis na ciasteczka pistacjowe, które robi się prosto i bez wałkowania, a smakują jak z najlepszej cukierni. Do zrobienia ciasteczek pistacjowych będziemy potrzebować trzy czwarte kostki masła, półtorej szklanki mąki pszennej, pół szklanki cukru brązowego i pół białego, jedno duże jajko, jedną tabliczkę białej czekolady, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i jedną sody, pięćdziesiąt gramów obranych pistacji i jedną łyżkę pasty z pistacji sto procent. Pamiętajcie, że u mnie szklanka ma zawsze dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a wszystkie wagi i miary znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczniemy od przygotowania pistacji i czekolady. Pokroję jedno i drugie w niewielką kostkę. Jeśli lubicie, żeby coś Wam chrupało, nie krójcie pistacji zbyt drobno. I super, tyle powinno wystarczyć. Pistacje i czekoladę na razie odkładamy i możemy zabrać się za przygotowanie ciasteczek. Masę na ciasteczka będę wyrabiać w stojącym mikserze. Możecie wykorzystać jednak również mikser ręczny lub dowolny robot kuchenny. Teraz do misy miksera przełożę miękkie masło, pastę z pistacji, jak to pachnie, obydwa cukry i jedno duże jajko. Mieszamy przez chwilę, aż całość dobrze się połączy. Wspaniale i tyle wystarczy. Zobaczcie, to w zasadzie robi się samo. Teraz dodamy suche składniki i jesteśmy prawie gotowi. Do misy miksera wsypuję całą mąkę, sodę i proszek do pieczenia. Całość jeszcze raz wymieszamy mikserem. Zobaczcie, to naprawdę jest aż tak proste. Kiedy masa jest już jednolita, dodajemy pistację i posiekaną na kawałki czekoladę. I jeszcze raz wszystko wymieszamy, jesteśmy prawie gotowi. Super, o to chodziło. Zobaczcie, tak powinna wyglądać gotowa masa na ciasteczka i tak jak wspomniałam Wam na początku, te ciasteczka są tak proste i szybkie właśnie dlatego, że nie trzeba ich wałkować. Będziemy nakładać je na blaszkę po prostu łyżką. Ciasteczka będę piekła na dużej blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Żeby papier nie przesuwał się podczas nakładania ciastek, przyczepiłam go sobie tutaj w rogach małymi magnesami. Takie magnesy i inne akcesoria cukiernicze znajdziecie w moim sklepie Ciastkozercy. Link podepnę w opisie pod filmem. Do nakładania ciasteczek, tak jak wspomniałam Wam wcześniej, możecie użyć łyżki. Można jednak użyć także takiej nabieraczki. Dzięki niej wszystkie ciastka będą miały idealnie równą wielkość. Nakładając ciastka na blaszkę, pamiętajcie, żeby zostawić im odstęp, bo podczas pieczenia one rozleją się na boki. Na razie wyglądają jak idealne małe kuleczki lodów pistacjowych. W zależności od tego, jak dużą macie blaszkę i jak dużo będziecie nakładać ciasteczka, z podanych ilości wyjdzie Wam około dwóch, trzech blaszek pełnych ciasteczek. A teraz zanurzając palce w odrobinie wody, delikatnie spłaszczę każde ciasteczko. Super! Ciasteczka będę piekła w piekarniku rozgrzanym na sto osiemdziesiąt stopni, góra i dół bez termoobiegu przez około dziesięć dwanaście minut, aż będą ładnie zarumienione.
dziesięć minut minęło, myślę, że to już pora, żeby zobaczyć, jak mają się nasze ciasteczka. Tylko spójrzcie, jest idealnie. Jeszcze ciepłe ciasteczka przełożę teraz na kratkę do ostudzenia, żeby zwolnić sobie blaszkę na kolejne. Pamiętajcie, że na tym etapie one jeszcze będą miękkie, ale kiedy całkowicie ostygną, będą cudownie chrupiące. Dlatego piekę resztę i później wspólnie zrobimy test smaku. Jeśli szukacie pomysłu na inne proste ciasteczka, zapraszam Was serdecznie do obejrzenia przepisów z filmami na ciasteczka maślane lub na ciasteczka czekoladowe. Jeśli lubicie piec razem ze mną, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzecia partia gotowa i zobaczcie, przy tak niewielkim nakładzie pracy mamy taką furę ciastek. I zaraz pokażę Wam jeszcze, jak one chrupią. Po wystudzeniu ciasteczka można przechowywać w słoiku nawet do kilku tygodni. Teoretycznie jest to możliwe, w praktyce rzadko się udaje. Jestem pewna, że kiedy ich spróbujecie, nie będziecie chcieli tyle czekać, żeby one tyle w tym kredensie leżały. A teraz pora na mnie. Mm. Są aromatyczne, kruche, mocno pistacjowe. To jest absolutnie hit u nas w domu przez ostatnich kilka tygodni. Mam nadzieję, że Wasze ciasteczka również udadzą się wspaniale. Gdybyście je piekli, pochwalcie się koniecznie, jak poszło tutaj w komentarzach pod filmem. Czekam również na Wasze pomysły, co jeszcze powinnam zrobić u mnie na kanale. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!